Cześć moi drodzy, witam na moim kanale. Dzisiaj spacerowałem sobie, postanowiłem nagrać filmik, drugą część o moich wrażeniach w Polsce. Pierwsze, co zauważyłem, to uprzejmość w ludziach, czyli kiedy z kimś rozmawiasz, zawsze będziesz panem, zawsze będzie proszę pana, zawsze będzie dużo miłości w rozmowie i to jest fajne. Nawet kiedy na ciebie ktoś krzyczy, zawsze będzie proszę pana, proszę pana i już dalej jakaś krytyka czy coś takiego, ale ta uprzejmość zawsze jest i wiecie, mi się to bardzo podoba. Na przykład na Ukrainie, jak ktoś na ciebie krzyczy, to od razu będziesz już, będą mówić do ciebie na ty i nie będzie tej uprzejmości. W ogóle słabo jest z uprzejmością na Ukrainie. Dalej, co powiem, to miłość do zwierząt. Już nauczyłem się wymawiać to słowo. <laughs> Jeśli oglądacie mnie, to wiecie, że miałem problem ze słowem zwierząt. <laughs> Już umiem. Bardzo dużo psów mają jakichś ludzi. Kurde. Bardzo dużo ludzi mają jakichś psów. Spacerują zawsze z nimi. Te psy jeżdżą razem z ludźmi w samochodach. I to jest fajnie. Wszędzie są śmietniki, żeby wyrzucać to, co piesek zrobi <laughs> na ziemi. Następne, co zauważyłem, że kobiety nie noszą ubrania z naturalnego futra. I to chyba też wynika z tego, że macie wielką miłość do zwierząt i to jest fajne. Jak pojedziecie na Ukrainę zimą, to zauważycie, że dużo kobiet mają ubranie z naturalnego futra i też całe życie marzą o tym i chcą to. A tutaj widzę, że tego nie ma. I to jest drugie pytanie, że kobiety tutaj nie robią takiego pozoru, że jesteśmy takie fajne dziewczyny, patrzcie, jak możemy się ubrać, wiecie. Tutaj wszystko jest bardzo skromne i mi się to podoba. Dalej, co zauważyłem, że dużo jest parków takich jak ten, gdzie można sobie pospacerować i normalnie pooddychać świeżym powietrzem. Na Ukrainie mało takich parków, chociaż i dużo ziemi. Dalej, co mi się podoba, to ten cały system komunikacji miejskiej, że zawsze możesz sobie zobaczyć, kiedy będziesz miał autobus albo tramwaj. Też, że masz w ogóle w komórce aplikację, na przykład jak dojadę, że możesz sprawdzić zawsze, jakim autobusem lepiej jechać i to jest bardzo fajne. Na Ukrainie na przykład będziesz czekał nie wiadomo ile tego autobusu, nie ma stabilnego takiego, wiecie, grafiku, że możesz zobaczyć, kiedy będzie autobus. Po prostu czekasz, czekasz, a ten autobus może w ogóle nie przyjechać, czy coś takiego. I tutaj w Polsce to jest fajnie. Nie wiem, jak w innych miastach, a we Wrocławiu tutaj prawie wszędzie już są takie ekrany, na których pisze się, za ile czasu będzie autobus i jaki autobus. Jak już mówiłem, że można sprawdzić w komórce i podoba mi się, że dużo jest różnych aplikacji dla telefonu, gdzie możesz na przykład sprawdzać autobusy, gdzie możesz zapłacić za swój parking, że możesz na przykład użyć jakiś kupon na jedzenie, czy na przykład w McDonaldzie, czy jeszcze gdzieś. I w ogóle bardzo dużo różnych map, różnych aplikacji, żeby zwiedzać Polskę i to mi się podoba. Ja bardzo lubię robić wszystko przez telefon. Ostatnio też używam SkyCash dla parkowania samochodu i podoba mi się to bardzo. Inna rzecz taka trochę negatywna to, że w Polsce jest drogi internet w porównaniu do Ukrainy. Na przykład ja płacę tutaj 50 zł za 100 megabitów i to już jest tanio, tak na przykład. A na Ukrainie za taki sam internet ja bym płacił 10 zł i to już drogo będzie, bo na przykład tak na Ukrainie gdzieś tak płaci się 50 hrywien, to jest normalna cena. Fajne jeszcze jest to, że na drogach wszędzie też jest uprzejmość pomiędzy kierowcami. Kiedy na przykład ja wyjeżdżam gdzieś i trzeba czekać dużo samochodów, tak, to znajdzie się zawsze ten, kto przepuści i ty możesz spokojnie sobie wyjechać, tak. I ja też już się nauczyłem, że kiedy jadę i widzę, że samochód długo stoi, ja zawsze zwolnię i wpuszczę ten samochód w prąd. Kiedy przyjechałem wcześniej, jeździłem samochodem na ukraińskich tablicach i wtedy w ogóle wszędzie, wszędzie dużo samochodów dawało przyjechać pierwszym, tak na przykład. Albo na przykład ja tam gdzieś się zgubiłem i zawsze ktoś przypuści i to mi się to bardzo podoba. W Niemczech już nie jest tak. Na Ukrainie też z tym jest gorzej. Jeszcze jest taka rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, to że w święta wszystkie sklepy są zamknięte, że nie możesz sobie nic kupić. I jeśli nie wiedziałeś, to w ogóle możesz zostać bez jedzenia. Na Ukrainie takie sklepy jak Biedronka, Lidl pracują zawsze. Jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo przeraziła i uważam, że to bardzo negatywna rzecz, to że w radiu i w telewizji normalnie mogą lecieć przekleństwa.
Ja uważam, że to jest nienormalne. Na Ukrainie, jeśli są jakieś przekleństwa, to zawsze będzie pi i to jest okej. A tutaj często słyszałem, kiedy ze sobą rozmawiają, na przykład w radiu i coś mogą powiedzieć, jakieś słowa. Ja bardzo nie lubię przekleństw, dlatego jeśli jest jakiś komentarz z przekleństwem, staram się od razu go usunąć. Albo też w YouTubie ustawiłem filtr, który usuwa wszystkie komentarze, jeśli znajdzie się słowo, które zapisałem wcześniej. Zobaczymy, może nagram jeszcze trzecią część, bo tak naprawdę dużo, dużo jest pięknych i dobrych rzeczy w Polsce. Niektórzy jeszcze mówią, że w Polsce dużo się pije. Ja z tym się nie zgadzam, dlatego że widzę, że w Polsce pije się nie dlatego, żeby się upić, a tak dlatego, żeby po prostu mieć taki relaks, taki luz. A na Ukrainie jak ktoś się pije, to pije tak, żeby się upić i na kilka dni od razu. Jak dużo dostaję komentarzy, gdzie ktoś narzeka cały czas na Polskę. Słuchajcie, przestańcie narzekać, mieszkacie w niesamowitym kraju. Cieszcie się i radujcie się z tego powodu, że jesteście Polakami, macie dowód polski, możecie sobie normalnie tutaj żyć, możecie zwiedzać kraj, zwiedzać w ogóle całą Europę, co nie możemy robić my, Ukraińcy. Takie coś na dzisiaj powiedziałem. Dziękuję, że byliście ze mną. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mój kanał i do zobaczenia w następnych filmikach.